Bez tych paznokci czerwonych ta ręka wyglądała jak stopa świni.
A. Cześć, Sylwek leci, ekipa W K z tej strony.
Siemanko.
Dzisiaj rysujemy nasze dziewczyny. Jest to pomysł Roberta albo Natalii, nie wiem, kto wymyślił z ich dwójki. Wy, to może przedstaw zasady w takim razie.
Natalia. Zasada jest prosta. Każdy z nas musi narysować swoją dziewczynę. Wybieraliśmy zdjęcia z Instagrama.
Rzeczywiście zasada jest prosta.
Może być cała sylwetka, może być część sylwetki, może być sama twarz.
Nic poza tym.
Do wyboru, do koloru, bez ograniczeń. Na zadanie mamy piętnaście minut.
piętnaście sporo.
Tak jest.
To teraz może...
Pokażecie do kamery swoje zdjęcia? Czy...
Pokazujemy zdjęcia.
Właśnie, a to każdy po kolei chyba, nie?
To i tak.
Poznajesz to miasto? <laughs>
Bardzo przepraszam Agatę za tą krzywdę, jaką jej za chwilę tu wyrządzę. Wolę to zrobić zawczasu.
Ja wybrałem takie zdjęcie, e, dlatego, bo jest fajne i, i serio się postaram e, zrobić zajebisty rysunek.
Ja wybrałem pierwsze zdjęcie w tym roku i właśnie dlatego też, że jest tutaj makijaż, to myślę, że może być ciekawsze to zdjęcie. Jest to ten rysunek mój.
A ja wybieram to zdjęcie. Mam bardzo dobre wspomnienia i właśnie przeglądając Instagrama złapało mi w sidła to zdjęcie, tak powiem.
Sidło.
E, czas start? Mamy piętnaście minut, tak?
Dobra, ja stoper włączę. Czas start.
Tu oddzielę niby jest ten, że tu będą nogi.
Mogę w pionie?
Mniej więcej.
Mogę, dobra. Masakra.
O, muszę sobie... <laughs> Gasi mi się ekran.
Kurwa, masakra jest, panowie. Segmentami polecę. No chuj, chuj tam.
Te czoło jej. Aj, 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 aj.
Kochane czoło.
Kochane czoło.
Ja to włosów nie potrafię rysować, to jest, naj... to jest najgorsze.
Ale reszta gites.
Ale reszta git jest. Tu będzie powiedzmy bark. Nie, tu nie może być bark, co ja gadam. To są końcówki włosów.
O kurwa, ty, ale już katastrofę zrobiłem. Katastrofę zrobiłem.
Piękne blond włosy.
To noga jest. Rafale. Że tak się pożalę.
Widać.
Zrobiłem to dosyć niedbale. Chociaż rymować umiem, ja nie umiem rysować.
Ale żem trafił z ustami.
Ale to taki, wiesz, ekspresjonizm, czy jak to tam mówią, no to można się ratować, nie?
Nie trafiłem.
Jeszcze nie wszystko stracone. Lecimy.
Każdy ma swój styl.
Tak.
Ta.
Dokładnie.
E, ekspresjonizm?
No, czy coś? Jest coś takiego.
Tu na szczęście są okulary czarne.
Ty, właśnie ogarnąłem, że nie ma białego koloru na białej kartce. To bardzo mi utrudnia życie.
Natalia na szczęście ma okulary na tym zdjęciu, więc ułatwione <laughs> zadanie będzie.
To musi być opływowa twarz, bo to kobieta, opływowy nos, opływowe oczy.
Czekaj. No tak.
Nie może być ostrych linii, jak kobietę się rysuje.
Piękna szyja.
Taka rada ode mnie, panowie.
Piękną szyję ma Natalia.
Jak najmniej ostrych linii, to musi być wszystko takie łagodniutkie. Ale Rafał wydaje mi się, że serio jest zaciekawiony. Tak patrzy zza kamery, tak co oni tutaj...
Co to kurwa jest?
Co to będzie? Teraz już mam szkic, teraz już zaczynam trochę podkreślać.
Eee...
No ma dobrą ma szczękę, wyrazistą szczękę, świadczy o zdrowiu, ta, świadczy o zdrowiu, to daje jej trochę mocniejszą linię, żeby tą szczękę po prostu wyeksponować.
Jak Michael Hearn, nie? Jak to mówiłeś.
Ale wiecie, co stanowi?
Patrz, patrz dłoń. <laughs> To jest właśnie od piątego roku życia. To jest mój styl, nie?
<laughs> No nie, no serio?
No, no co ja mam zrobić? No nie ogarnę lepiej. No taką ma, no. No ekspresjonizm, byku.
Twój styl.
No tak. No otóż za szeroki rękawek zrobiłem. <laughs> To będzie git.
No idziemy w niezłą stronę, idziemy, Rafał.
<laughs> Robur jednak jest niezły też, dobrze, dobrze. Trochę się bałem, że tak będę totalnie odstawał, ale widzę, Robur niezły jest. Może ja niepotrzebnie to wypełniałem, takie dziurawe w sumie fajne jest. Chuj tam, no już tak zrobiłem to. A to wy nic nie gadacie? Niemy odcinek będzie.
<laughs>
Tylko ja, ogarnąłem, że tylko ja gadam.
Jestem bardzo skupiony, żeby za mocno nie, <laughs> nie, nie zwalić.
Ja też coś powiedziałem. Ponczek nic nie powiedział, ty, Ponczek nic.
Bo on, on pewnie oszukuje.
Ta.
I za co teraz będą hejtować, nie?
On pewnie drukuje pod stołem.
Jak nic nie mówię.
Ponczek, Boże, zawsze musi wygrać, wydrukował pod stołem fotę.
No nie wiem, jak narysować tutaj nogę.
Mamy...
<laughs> Jak narysować nogę, jak tutaj jest, wiesz, takie wycięcie w sukience.
Robur, na pewno umięśnioną narysuj, żeby się nie obraziła.
Kolano.
Reszta jest nieistotna.
Gra cieniami, ale to ja tak nie potrafię. Tutaj kolano jest, nóżka. Cyk. Palce.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uhuhu, ciężko, ciężko, Robercik, ciężko.
Ty, głowa... Głowa wyszła jak ziemniak, umówmy się. Nie jest to szczyt możliwości ludzkiej rasy <clears throat> w rysowaniu, ale zobaczymy.
Oczy są e, e, obrazem duszy, tak? Coś takiego było.
U mnie to tak nie działa. W każdym razie, jeśli tak jest.
Rekomendacja.
<laughs>
Skupcie się na oczach. <laughs>
Recommendation?
Recommendation? Focus on eyes.
Recommendation?
Dacie mi jakiś kolor?
It hasn't...
Nie.
The line, it, it doesn't have to be uh, sharp.
Jest kolor ciała, coś takiego, czy nie?
Ja mam pomarańcz żółty.
O, tu. Może ten.
Połowa czasu minęła.
Albo w kropki zrobię takie.
Wow, wow, Rafał, Rafał, nie strasz.
Kropeczki zrobimy. Sukienkę. Ale to twarz mi nie przypomina trochę Natalii.
To niedobrze, Robert, chyba.
No niedobrze, niedobrze. Już lepiej, co? Czerwone usta, czerwone buty. Pięknie, pięknie. Czerwone paznokcie. O, jest to coś już.
Włosy, włosy, Robert, mówiłeś o włosach.
No.
To jest właśnie, to jest taki proces, żeby dobre włosy narysować.
Ta. Mamy jakiś blond kolor? To może być blond?
Jest naprawdę proces.
<laughs> Rafał tam kiśnie, nagrywa i kiśnie. No nic nie poradzę, Rafał, naprawdę się staram. Naprawdę, serio, jak coś.
No nie ma koloru skóry.
Krok po kroku. E, warkocz po warkoczu. Tak?
Tak.
No. Włosy to proces. Dobra, teraz ona ma tu jeszcze czaszkę. To jest właśnie ten coś, czego nie...
Jeszcze ma czaszkę?
Nie wziąłem pod... Jeszcze ma czaszkę. Coś, czego nie brałem pod uwagę. Dobra, przyspieszamy, bo Rafał e,
Jest bezwzględny.
jest bezwzględny i lubi wywierać presję na nas. I dzięki Rafałowi zrobiłem przedziałek spontaniczny i wyszedł.
Ta, Rafał to by tylko...
Dzięki, Rafał. Możesz mnie jeszcze pośpieszyć.
Ale nie aż tak, nie, nie targaj tym stołem tak, spokojnie.
Ty, ale proces. Masakra.
Robię salami na szybko, yy, pół środki, bo zostały cztery minuty. Robię tylko salami na pizzy i yy, zielony szpinak, sera trochę. Wiadomo. Git, bo jeszcze muszę atomówki po, porysować. Każda atomówka ma twarz, tak?
No kurwa, dobra, trudno. Nie mam gumki. Lecimy. Wykorzystam to, wiesz? Wykorzystam to.
Stopy półśrodkowe muszę zrobić też.
Jak Lego. <laughs> Lego jej.
Kurwa, fioletowy w ogóle, ty, bo już kolorów innych nie mam. Aaaa.
Trzy minuty, panowie.
No Rafał.
Tu jakieś wzorki na moście. Dobra, u, u, udam, że to jest wzorek też na moście. Jakiś wzorek na moście. Cyk.
Cienie porobię.
To będzie wzorek na moście, jest gites.
Im dłużej patrzę na to swoje, to... Zaraz w Dalmatyńczyka się zmieni, ty.
Rekomendacja odnośnie włosów. Zakończcie warczy, warkoczyki, w sensie końcówki włosów ostro.
Okej.
Nie chcę się rozmazywać ten mazak, a to miał być cień tylko.
Ty, a zaczynało się nieźle u owcy, nie?
A, bo ty masz ołówek.
A teraz spojrzałem drugi raz od dawna. Jest, jest nieźle. Ty aż się...
Dobra, mi się wydaje, że
No.
Ja już myślę.
więcej nie wykombinuję. Chciałem tutaj użyć troszkę mm, cienia, ale nie przewidziałem, że permanentny y, mazak się nie rozmazuje, wiecie?
Ile sekund?
trzydzieści pięć.
I to oko tam, tam jest, tu o, na zewnątrz mocno jest, wewnątrz jest takie lekkie, nie? Tu cienia jeszcze więcej trochę. To jest dużo cienia, tak.
piętnaście, piętnaście sekund.
Powiedzmy z tej strony jest ogólnie trochę więcej cienia. Dobra, ja już.
W sumie jeszcze pudełko z pizzą zrobię.
Dobra, to weźmy tak do góry i będziemy odtajać, nie? A, jeszcze ten.
Koniec czasu.
Bez salami będzie już chuj. Zostało.
To ja mogę zacząć.
No.
Pamiętam czasy, mm,
A to do nas pokaż.
Do nas, do nas też.
czasy podstawówki, gdzie jeszcze potrafiłem malować. Niestety wraz ze stażem na siłowni gdzieś ten talent mi uciekł. Przepraszam, przepraszam kochanie, ale starałem się naprawdę jak tylko mogłem. To widać w moich oczach.
Słońce, nie?
Starałem się najbardziej jak tylko potrafiłem. Ale no też na drugim planie się też skupiłem. Tak w czterdziestu procentach można powiedzieć, a w sześćdziesięciu procent na sylwetce.
No taka...
Wstążki są fajne.
Taka, takie gimnazjum bym powiedział, nie? Szkoła podstawowa?
Już wychodzi, nie?
No na pewno wyżej niż ja.
No.
Tutaj paznokcie to nie przypadek. Bez tych paznokci czerwonych ta ręka wyglądała jak stopa świni.
A. <laughs> A pokaż jej ręce.
A za paznokcie są zrobione.
A możesz Błażej blisko na, na
Cyk.
Ty re, ręce jak ten.
prawą rękę dać?
Nie, dobrze, bo to perspektywa, że tak, nie? To git.
Zobacz, buty na obcasie.
Nie no, Robur.
Możemy zdjęcia potem zrobić.
Jak, jak patrzę z bliska, umówmy się, że jest to stopa świni dalej, tylko są te paznokcie pomalowane.
Czekaj. Poczekaj, już wiem, już wiem, kogo mi przypomina twarz Natalii Rysunkowa twarz.
No.
Jest ten taki mem, co jest...
Już widzę buty.
O wow! To jest zdjęcie z Wenecji. Ja je pamiętam, jak robiliśmy. To znaczy miałam czarną sukienkę, białe groszki, ale rozumiem, że e, ciężko było może to narysować. No ale bardzo mi się te buty podobają. Te stopy. Znaczy, nie wiem, czy mam pięć palców, ale twarz... No. Twarz nie, ale bardzo buty zwróciły uwagę.
Okej. Teraz Re reklam reklama Instagrama najpierw, przepraszam bardzo.
Poka? O, na odwrót, na odwrót. A, okej, przepraszam.
I teraz przechodzimy do zdjęcia rysunku.
Ja tak czułem, że Ponc będzie najlepszy, bo ja wiem, on jest kurde...
Eee, abstrakcjonizm, nie?
Skupiłem się na tym, żeby troszkę kolorków było, żeby zainteresować tym obrazkiem i skupiłem się na kształcie czaszki i dłoni, jak mogłem najmocniej, ale to jest, jest wszystko, na co mnie stać.
No.
Ale...
I potem dorobiłem resztę, włosy i, i, i te rzeczy.
Mhm. Eee, zwróć uwagę, że trochę jej zabrałeś twarzy. Zobacz. Polik jej zabrałeś, wsunąłeś jej oko na polik, więc tutaj masz ode mnie minus, bo po prostu e, jak już mówimy, jak już mówimy, że się serio coś robiliśmy, to muszę się zwrócić tu uwagę.
Tak, no. No, nie trafiłem z proporcjami. No,
Natomiast chciałem wyróżnić twój unikatowy styl, ponieważ twój styl przypomina mi e, no, wybitnego Paula, Paulo Picasso, że on robił na przykład oko, mi się kojarzy, że to takie doklejone, takie sklejki rzeczy i to ma taki fajny impresjonistyczny styl.
no starałem się. Mhm. Tak. Mm. Impresjonizm chyba. No.
Także tutaj na pewno na plus.
No to dziękuję bardzo.
No, to Koryna mogłaby podobnie narysować.
To ja jestem ciekaw opinii Korynki, bo ona lubi takimi liniami rysować.
Super jest, żeby blond, ym, kolor włosów, bo tak, jakby zrobił sam żółty, to by były żółte, a nie blond.
Nie było, nie?
Jakby zrobił sam brązowy, to nie wiesz, czy to szatyn, czy to czarny, a tutaj super, chciałem jeszcze go pochwalić, yy, połączył żółty z brązowym i przez to rzeczywiście ja wierzę w to, że to są takie włosy.
Nie! Przecież ja mam tutaj twarz jak żelazko. <laughs> Przecież gdzie ja mam mózg? Nie no, wiem, też wiem, którym zdjęciem się e, Paweł sugerował. Nie no, git. Zielone oko. Hmm. No ja tam mam na tym zdjęciu też taką dziwną proporcję <laughs> twarzy. Właśnie też na włosy spojrzałam, wyglądam, jakbym miała jakiś balejaż. <laughs> O którym marzę. Jaka brew w ogóle. No, nie no, git. Naprawdę. Super.
K S B N. No ja ch- chciałem się, właśnie chciałem zrobić taki portret, ołówek taki bez, e, bez kolorów chciałem zrobić.
Mm.
E, co mogę więcej powiedzieć? No,
<laughs> Mi to przypomina, że to y, z horroru dziewczynka jakaś.
O, trochę wygląda jak zakonnica, trochę wygląda jak zakonnica z Conjuring.
Rozedrgane takie. Mhm.
trochę już widzę, co zrobiłem źle. Taka najważniejsza rzecz.
Za blisko oczy.
E, nie, nie za blisko oczy, bardziej, że
Chodzi, że za, za daleko od końca.
e, tak i że tak, e, bo włosy źle. Zacząłem rysować tu zamiast od wewnątrz, bo ja najpierw sobie narysowałem czaszkę i miałem te włosy od wewnątrz rysować już Presja czasu, ale ona ma lekko przekrzywioną głowę, tak jakby o tak, i zapomniałem tego.
Mhm. Mhm. Ale oczy, zobacz, oczy pamiętałeś, że są zwrócone, nie? W jedną stronę.
Tak, tak, no.
A usta przekrzywione w drugą.
Właśnie nie, nie, no tak, także no takie typowe moje błędy, yy, ale jestem zadowolony z tego.
Dobra, jak już jesteśmy tacy mili dzisiaj dla siebie, pochwalmy owce za coś.
No jest super. Poza tym, że wygląda jak y, ropucha slash zakonnica z horroru, to w ogóle jest super zrobiony.
Proporcje ci się udały. No. Ja myślę, że nadaje się w ramkę.
Okej, zobaczmy, co tutaj Micho zmalował. Jakie ma wyobrażenie swojej dziewczyny. O nie! <laughs> Ale pięknie ujął tą dysproporcję w oczach u mnie, bo ja widzę na nagraniach, że czasami jestem przymknięta z jednej strony. Okej. Wiem, które to jest zdjęcie, także nie jest tak źle. Usta i nos trochę taki po liftingu. No nic, no śmiesznie, śmiesznie. Klatę też ładnie odwzorował. Idealną płaszczyznę. Nie jest źle. Spodziewałam się, że będzie gorzej. Poznałam jakie zdjęcia, także gratuluję Michu talentu.
To dawaj saker.
No dobra.
Saker najciekawsze wybrał.
O ja. Ej, ale...
Pie- pierwsze sko- mówcie pierwsze skojarzenie.
Z tego?
No.
No, dawaj, jedno słowo.
Ja, ja też mam.
Eee, jak jest taki e, kreskówka, jak jest kreskówka, że ludzie to warzywa, to marchewka.
A ja żółwik. Ja żółwia mam.
Jaj, jajko w skorupce.
To ja mam tak, że to wygląda jak krzyk Edwarda Muncha chyba.
A, oto.
No, trochę jest krzyk, tylko jest
Tak.
Też.
pizza zamiast tego.
Jest
Yy.
Ale, uś, ale powiem ci tak, uśmiech, uśmiech Agaciastej odwzorowałeś bardzo dobrze.
wkurw taki, wkurw.
To mi się kojarzy z jej uśmiechem ogólnie, więc za uśmiech masz mega plus ode mnie i też ogólnie e, wyraz twarzy jest taki, te, e, te rysy, te rysy oczu i tak dalej.
No, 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 tak, tak.
Jest takie, wiadomo, że trochę kreskówkowe, ale realistyczne w miarę.
Ej, zwróćcie uwagę, jak Saker odwzorował tatuaże Agaty.
Ale to, to ci totalnie nie wyszło, bo to wygląda właśnie jak
Tu?
Nie, na ręce masz.
proporcje tego.
A, tak, ja w ogóle, no nie ma talii.
Zjebałeś jej proporcje.
Talia, ona tu wygląda, jakby była w kurwa ośmioraczkowej ciąży, albo no jakby, nie wiem, dwieście kilo ważyła.
Zjebałeś jej proporcje. No. No.
Ale kojarzy mi się z, posta- z postacią z bajki.
Talia w ogóle jest
A, a co to jest to? Oto różowe.
stopy.
Różowe stopy?
No bo nie miałem kolorów innych.
O kurwa.
Nie chciałem czarnych stóp robić, no to...
Ale zobacz, rzeczywiście na zdjęciu są innego koloru.
Radioaktywne.
No są takie
No są, są.
Biegała po śniegu i zsiniały jej.
fioletowate, nie? No, no i atomówki, czyli to, te kropki czarne rysowałem, jak Rafał powiedział, pół minuty, nie?
Bo sobie o nich przypomniałeś. Pizza jest fajna.
Tak, ale pizza
Ej, i tutaj
Szacun za pizzę.
była jeszcze po atomówkach.
pizza. Jak mieć pi- jak mieć pizzę i zjeść pizzę.
Pizza czy tam ognisko?
Patrz, cała pizza na dole i kawałek w ręku.
No.
Yy, I ten, yy, widzisz włosy?
Yy, pasemka.
Yy, cieniowanie takie zrobiłeś świetne.
Yy, no nie tak dobre jak u Pączka, ale nadal pomyślałeś o tym, że mogą głupio wyglądać żółte włosy, więc...
Ale szczerze.
Tak.
No nie, to jest to zdjęcie. Ale mordę mam jak typowe laski z Insta, co idzie dupa na focie i twarz jedna.
Ale podobna strasznie.
No bo fota taka, fota taka sama.
Wiem. Ja wiem.
To jest jeden do jednego twoje zdjęcie.
No, ale strasznie podobna jesteś.
Trochę mi twarz skrzywiło. No ale nie, no poznałabym od razu, że to ja.
Ej, jedyne...
Niestety. Kolczyka nie mam. W zębach. W zębach już miałam. A...
No w focie chyba nie.
Ciesz się, że masz zęby.
Nie no, bardzo ładne, Michał.
Stopy widziałaś, jakie ładne.
A ubranie jak Wilma z Flintstonów.
Fioletowe. A to mam, to jest to.
Taka szata.
Też miałem to w głowie.
A to różowe to są właśnie stopy, czy...
Tak. Tam miałeś w opisie, że coś tam
A tam... A martwica, tak, tak.
Martwica.
martwica stóp.
Tatuaże jakie? Michał.
E, chciałem powiedzieć, że jedyne co mi się nie udało to talia. Reszta według mnie jest super.
No, <laughs> właśnie troszkę, troszkę otyła, ale...
Reszta jest idealnie.
Dziękuję, że mnie tak postrzegasz. <laughs> Trochę się martwię.
A co ci się najbardziej podoba?
Pizza. Nie no, y, chyba tatuaże, że uwzględnił, że mam praktycznie takie samo ułożenie. Nie, czemu mam y, pachę czarną?
To są e, zagięcia.
<laughs> Myślałam.
Tu też. Tu łydka.
Okej. <laughs> Nie no, podsumowując, bardzo dziękuję. Mogę sobie to zachować na pamiątkę? To tak zrobię.
Chyba tak, nie wiem jak reżyser.
Jasne, pewnie, że tak.
Gratuluję wszystkim.
I co, wszyscy jesteśmy zwycięzcami?
Jak to jest?
Czy jeszcze nie wiemy?
Chyba wszystkie dziewczyny przegrały, może tak.
Nie, no dziewczyny teraz wyraziły swoją opinię, y, możecie wyrazić swoją w komentarzach, a ja jeszcze, jako że to jest taki odcinek, taki, y, jak to się mówi, tribute, czyli taki hołd dla naszych dziewczyn, to jeszcze zapraszamy na
W wielkim
Ja
Insta, na
stylu hołd.
wiem, że to taki hołd.
Insta, na Instagramy naszych dziewczyn wszystkich.
I, i co?
I właśnie, no niech ludzie w komentarzach zdecydują, kto wygrał, nie?
No, tak.
Bo no kto, my, dziewczyny mamy zdecydować.
Ale pro...
Zos- zostawcie dziewczynom komentarz, który rysunek był najlepszy. To będzie na- największy hołd.
Pokażmy je jeszcze raz, żeby sobie ten...
Tak, ale prosimy was o jedno, żeby to była na...
Jedło?
o jedno, bo zatkałem uszy, żeby to była naprawdę fachowa opinia. Ja bym chciał poznać naprawdę fachową opinię profesjonalistów.
No.